Stowarzyszenie dla Osób Potrzebujących Pomocy Razem w Skrzynnie od 2019 roku jest przedsiębiorstwem społecznym aktywnie realizującym plan reintegracji zawodowej i społecznej swoich podopiecznych. Obecnie Stowarzyszenie Razem zatrudnia 25 osób, w tym 10 osób niepełnosprawnych, w większości z niepełnosprawnością intelektualną oraz osoby pozostające długotrwale bezrobotne. W ramach przedsiębiorstwa wykonywane są usługi krawieckie, rękodzielnicze, fizjoterapeutyczne, sprzątania pomieszczeń, pielęgnacji terenów zielonych. Dodatkowo prowadzone są warsztaty kreatywne dla dzieci, seniorów i niepełnosprawnych. Na terenie przedsiębiorstwa działa również sklepik z artykułami spożywczymi dla mieszkańców DPS-u, z którym stowarzyszenie ściśle współpracuje.